Cześć, nazywam się Robert Chmara. Przed dołączeniem do programu Bogaty Fotograf Ekspert miałem problemy z pozyskaniem klienta. Często cena moich usług była za wysoka. Konkurencja oferowała niższe ceny, więcej zdjęć, co było frustrujące i nie pozwalało mi utrzymać się z fotografii i rozwijać tego biznesu w taki sposób, jaki bym chciał. Justynę oraz Pawła śledziłem wcześniej przed dołączeniem do programu. Jednak na webinarze, który otwierał program, poznałem ich bardziej. Zobaczyłem, że to osoby, które, że są to osoby, które wiedzą, o czym mówią, że te rzeczy są poparte ich wiedzą, doświadczeniami, że warto im zaufać i że może to coś zmienić w moim biznesie, w moim życiu. I tak było. Po dołączeniu do programu poznałem dużo wiedzy takiej czysto technicznej, dotyczącej sprzedaży, marketingu, lejków sprzedażowych, procesu, słowem uporządkowania tej sprzedaży, uporządkowania komunikacji do klienta, ale to nie tylko to było wartością z dołączenia do programu. Dużą wartością w programie jest nastawienie, jest mentalność, jaką mają Justyna oraz Paweł. Tą mentalnością też przesiąkają inni. Ja przesiąknąłem. Pozwala, po, pozwala to pokonać swoje ograniczenia, pokonać swoje bariery, jakiś pewny mur, sufit, który sami sobie tworzymy. Dzięki temu też teraz moje ceny sesji są kilkukrotnie wyższe niż wcześniej. Dokładnie na ten moment to jest trzy razy więcej niż w momencie, kiedy dołączałem do programu i czuję, że dużo łatwiej mi jest tego klienta zyskać, pozyskiwać, przekonać swojej wartości i No, stałem się zupełnie innym człowiekiem. Co też ostatnio uzmysłowiłem sobie podczas kontakcie ze znajomymi, którzy kiedyś zajmowali się stricte fotografią, stricte zawodowo, teraz już w dużo mniejszym stopniu, których przekonanie zupełnie odbiegało od tego, które ja teraz mam, którzy widzieli tylko problemy, że klienci nie mają pieniędzy, nie chcą wydawać, jest kryzys, dużo innych fotografów, którzy mają niższe ceny, co dla mnie zupełnie było innym światem. Inne mam nastawienie patrząc na moje doświadczenia obecne, na doświadczenia innych na grupie Bogaty Fotograf Ekspert, która też jest bardzo cennym, cenną wartością w programie. To między innymi też sukcesy innych osób, innych fotografów przyczyniają się do, do zmiany w moim biznesie, do zmiany moich cel, cel, cen, do zmiany sposobu działania. Z wieloma osobami utrzymuję bliższy kontakt, pomagamy sobie nie tylko, nie tylko na grupie, ale też w takich kontaktach bezpośrednich poza live'ami. Także pod tym względem program dużo dał mi. Tak jak powiedziałem wcześniej, myślę, że już mentalnie jestem inną osobą i jeśli miałbym, jeśli miałbym jeszcze raz się decydować i wybierać, czy, czy, czy warto coś zmienić, czy warto zaryzykować, to zdecydowanie bym w to wszedł, bo moje nastawienie jest zupełnie inne, zupełnie inną osobą jestem i wiem, że może, mogę osiągnąć swoje cele. Jeśli tylko masz problemy i chcesz działać, aby osiągnąć jakieś lepsze rezultaty, to myślę, że to jest dobre miejsce dla Ciebie, bo są tu inne osoby, które chcą działać, których nastawienie jest pozytywne i które swoim działaniem, swoimi celami, swoimi sukcesami. Motywują mnie i innych os- inne osoby w grupie do coraz lepszych wyników, coraz skuteczniejszego działania, no i czerpania większej radości z tego, co robimy i z życia. Także w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować Pawłowi, Justynie za to, że mogłem dołączyć i że taką wartość wkładają do, do grupy i pomagają nam w coraz to, w pokonywaniu coraz to nowych problemów i zwiększaniu swojej wartości w swoich oczach i oczach klientów. Hej!